W minutę, dlaczego Port Haller jest tak ważny dla przyszłości Polski. Z jednej strony jest kwestia bezpieczeństwa i to oddaje tę kwestię. To znaczy do Gdyni i Gdańska dróg wodnych prowadzących do tych portów jest sześćdziesiąt pięć kilometrów, więc haubice z Baltijska dosięgają do tych statków, które ewentualnie na przykład dostarczałyby nam broń. Do Lubiatowa jest sto trzydzieści kilometrów i tamte haubice już po prostu nie dostrzelą, plus Lubiatowo jest w zasięgu działania tarczy antyrakietowej. No jest kwestia też gospodarcza, niezwykle ważna, no najważniejsza. Dwa nowe w ciągu pięciu lat szlaki międzynarodowe z nad Morza Czarnego i z nad Adriatyku połączą Polskę. Czyli będziemy fantastyczną konkurencją dla dotychczasowych szlaków. Wszystkie naczepy tirowe, samochody prowadzące z Zakaukazia, ale też z Werony, największego śródlądowego centrum logistycznego na naszym kontynencie, będzie płynąć właśnie przez Polskę. I do tego potrzebujemy dużego portu RORO, który będzie w stanie te ładunki obsłużyć, a potem będą one docierały do Wielkiej Brytanii, a przede wszystkim do Skandynawii. Dlatego to jest takie ważne.